Sprawy kryminalne Filipiny Lomar wydawnictwa Egmont. Jest to pierwszy tom bardzo kryminalnej serii pod tytułem Bracia Szantażyści. Filipina Lomar ma trzynaście lat i już zajmuje się tym, czym chciałaby się zająć, gdy dorośnie, czyli jest prywatną detektywką. Pewnego kwietniowego, śnieżnego dnia spotyka Słong dziewczynkę, która ma poważny problem i chodziła za Filipiną jakiś czas, ale bała się do niej odezwać. Okazuje się, że dziewczynka padła ofiarą szantażystów. Filipina zrobi wszystko, by dowiedzieć się, o co chodzi tym ludziom, którzy, jak możemy tutaj zobaczyć, wyłudzają od Słong pieniądze. Trzeba jeszcze zaznaczyć, że rodzice dziewczynki prowadzą restaurację. Filipina uzyska informacje na temat szantażystów od pewnego uczciwego złodzieja, który to w zamian za bilety, załatwione zresztą przez Słong na prośbę Filipiny, powie dziewczynce, kim oni są, czym się zajmują, no ale wciąż nie wiadomo, dlaczego posuwają się do szantażu. Filipina będzie próbowała rozszyfrować zagadkę. Nie zdradzę Wam oczywiście, co tam się dalej dzieje, a dzieje się całkiem sporo, ale o tym musicie przeczytać samodzielnie. Pierwszy tom całkiem nowej serii jest bardzo wciągający, z ciekawymi ilustracjami. Myślę, że bardzo fajnie zapowiada się ta seria i z przyjemnością sięgniemy po kolejny, drugi tom przygód Filipiny, który jest już w przygotowaniu. A więcej o komiksie na blogu w opisie do filmu jest link.